Czasem klucz do odczytania sztuki nie jest tak oczywisty, jak się wydaje. Ulubieniec londyńskich marszandów, malarz abstrakcyjny Peter Montaner stworzył cykl pod nazwą Synchronizacja. Tylko. Z pozoru praca jakich tysiące miała jednak swoją tajemnicę. Na odwrociach zapisane były parametry, według których należy przekształcić obrazy na dźwięk. Jeden wymiar to czas, a drugi wysokość dźwięku. W efekcie każdy obraz to pojedynczy fragment muzyczny, który można było odtworzyć synchronicznie. Na dźwięk można przetworzyć każdy obraz, na przykład bramę wejściową do pałacu w Wilanowie. Jeżeli jesteś uczniem gimnazjum lub liceum i interesuje cię sztuka, weź udział w Olimpiadzie Artystycznej z wiedzy o historii sztuki i historii muzyki. Nagrodą jest indeks na studia. Więcej informacji na stronie w w w kropka olimpiada myślnik artystyczna kropka p l.